Let me hit it, girl.
Yeah.
Cześć, siema, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Pepe. Dzisiaj jest to, nagrywam mój drugi poradnik z gry Terraria. I dzisiaj mam do wam do zaprezentowania, jak zrobić grappling hooka i zaprezentuję wam moją nową zabaweczkę Flintlock Pistol. Tak, e, mamy hack, hook i w Iron Chain jakieś zawieszki. Podchodzimy do Anvil. I tak. Hook wypada czasami z szkieletów i piranii, jak tutaj fisze, jest materiałem i Iron Chain zawieszka to z trzech sztabek Irona, jeśli się nie mylę. Powstaje jeden taki. To też jest materiał, a tu mam grappling hooka. Wezmę go. Można tutaj, można też i tutaj wezmę. O, jeśli mamy w ekwipunku, to możemy przycisk strzelania akcji. A jeśli będziemy mieli go schowanego, to E przycisk. Jeszcze zobaczymy, jak to będzie szło. O, i jeszcze Flintlock. dziesięć damage'a do tego miałem dodane przy zakupie. Tylko pięć golda kosztował. Teraz biorę jeszcze na mini shark. O, kluczyk po szesnaście dodaję. I tak właśnie pokonałem przez przypadek, gdy sobie chodziłem po świecie, to je zbierałem. A, czyli nie zauważyliście, to mam y, zbroję Silvera, y, powiększona chata, y, Piggy Bank, dwadzieścia golda i Dryada. Dryada, nie, on nie, o jest, Fate Dryada. Shop. Y, mamy powder, grass seedy, różkę specjalną, której dzięki możemy y, dirta przechowywać i tak jak mówiłem, pokonałem bossa, tego oko, co mi się nie dawało w czwartym odcinku z serii, jeśli y, Let's Play Terraria, lotu mi z tego Corrupt Seed, Unlock Arrows i Demonic Ore jeszcze przepaliłem Demonic Bara, pięćdziesiąt glow sticków, trochę rotten chunków. Jak widzicie, mam trzydzieści dwa silver bary, pięćdziesiąt cztery kofer i jeden irona. Tak, myślę, że poradnik wam się spodobał. Jeśli tak, to zapraszam do subskrybowania, łapkowania, polecania i oczywiście miłych komentarzy. Dzięki za uwagę. Narazka. Pozdrawiam.